Gdy car wkładał koronę u stopni ołtarza, trzeba go było jasnym państwa mieczem zgładzić i pogrzebać w kościele, i kościół wykadzić jak od dżumy tureckiej, i drzwi zamurować, i rzec: O Boże, racz się nad grzesznym zmiłować.
Idźmy tam i wypalmy ogniami na murze wyrok zemsty, zniszczenia, wyrok Baltazara, a potem kraj nasz wolny, potem jasność dniowa, Polska się granicami ku morzom rozstrzela i po burzliwej nocy oddycha i żyje. Żyje. Czy temu słowu zajrzeliście w duszę?
Nie wiem, w tym jednym słowie jakieś serce bije. Rozdzieram je na dźwięki, na litery kruszę i w każdym dźwięku słyszę głos cały, ogromny. Dzień naszej zemsty będzie wielki, wiekopomny, a dzień pierwszy wolności, gdy radość roznieci ludzie wesela krzykiem o niebo uderzą, a potem długą ciemność niewoli przemierzą. Siądą i z wielkim łkaniem zapłaczą jak dzieci i słychać będzie płacz ogromny zmartwychwstania.
Sam Bóg nie pozwoli, aby zbrodnia w kościelnym rozwinięta domu miała ogień błyskawic ze skrzydłami gromu. Bóg, co zabójców rzuca w piekielne ogniska.
Dla was życie, kraina wolna, dla was trony. Ja wszystko skończę z chwilą ogromną odrodu. Lecz dajcie mi się w ręce, zamiast trzymać berło. Niechaj piastuje siłę ogromną narodu. Przysięgam wam, że wiara mówi wam, wy jesteście krainy sumienie, zbóżcie się i z dusz waszych odrzućcie grzech cara. I przysięgam wam jeszcze, że przysięgłem szczerze. Ja chcę zbawienia duszy mojej, ja w nią wierzę. Tak, dajcie mi się w ręce. Starcze.
Zapał cię prześciga? Oto pierwsze zwycięstwo. Pokonam lub zginę. Ha, carze! Ty nam Polską ukradłeś krainę? Za to śmierć! Bo wiedziałeś, kradnąc, żeś wart śmierci. Ha, carze! Ty się zabił i rozdarł na ćwierci.
Róbcie, jak chcecie, lecz ja ręce z krwi umywam.